Jak chodzi o początek mojego powołania, to już było to parę lat temu, już około 10. I to było takie zainteresowanie Panem Bogiem pod takim względem, że <clears throat> Pan Bóg sam dał takie zainteresowanie, że zaprosił mnie do czegoś więcej, zaprosił mnie do takiej bliskości z Nim i pokazał, że faktycznie jest tym Bogiem, o którym można powiedzieć, że jest Emanuelem, czyli Bogiem z nami, Bogiem, który jest ze mną. No i taka bliskość Pana Boga jakoś zaczęła mnie przyciągać do ołtarza na początek, bo też ministrantem nie byłem. No i zaczęła mnie przyciągać w ogóle do takiej relacji z Panem Bogiem, żeby ją trochę budować, żeby ją pielęgnować, żeby odkrywać w niej piękno, żeby w tej relacji z Panem Bogiem odkrywać samego Pana Boga, żeby w tej relacji z Panem Bogiem odkrywać samego siebie, tego, kim jestem w oczach Bożych, tego, co Pan Bóg mówi o mnie przez swoje słowo. No i przez to odkrywać też świat, który jest dookoła mnie i odkrywać drugiego człowieka, który też również jest zawarty w tych oczach Pana Boga. A jak chodzi o ludzi młodych, którzy się zastanawiają, bo być może jeszcze matury trwają, ale pewnie wielu się zastanawia, czy zdadzą, a jak zdadzą, to czy pójdą, czy nie pójdą. Więc jak ci młodzi ludzie zdadzą tę maturę i będą chcieli pójść właśnie drogą Pana, odpowiedzieć na Jego powołanie, to myślę, że naprawdę bardzo <clears throat> warto po prostu wejść w relację z Panem Bogiem i dać się trochę Panu Bogu zaskoczyć, że Pan Bóg faktycznie jest tym, który może więcej nam dać, niż my sobie potrafimy wyobrazić, że w ogóle o nas samych, to Pan Bóg potrafi dać wiele więcej, a w tym wszystkim takim kluczem, ogromnym kluczem jest zaufanie, że On naprawdę jest tym, który krzywdy nie zrobi i jest tym, który potrafi być z nami w każdym momencie.